Zrozumienie. Nie każda ścieżka prowadzi prosto. Czasem zakręca jak strumień w lesie. Nie każdy krok ma ten sam rytm. Choć każdy zmierza w stronę światła. A D H D to serce, co bije szybko. Myśli tańczą jak iskry w powietrzu. Trudno je złapać, lecz w tej burzy rodzą się pomysły, które zmieniają świat. Autyzm to ocean głębokich tonów, gdzie szczegół błyszczy jak drogocenny kamień. To wrażliwość, co słyszy ciszę, gdy inni słyszą tylko hałas dnia. Zrozumieć to nie znaczy naprawiać, lecz usiąść obok i posłuchać melodii. Każdy umysł jest własnym wszechświatem, a razem tworzymy konstelację ludzi. Wolność i brak ograniczeń. Nie jestem klatką ani ramą. Nie mieszczę się w ciasnych schematach. Moje myśli biegną jak wiatr po łące. Rozsypują się jak gwiazdy na niebie. Nie muszę być prostą linią, bo świat jest pełen zakrętów. Nie muszę milczeć, gdy słyszę muzykę, która gra tylko dla mnie. A D H D to skrzydła, co szybciej drżą. Autyzm to oczy, co widzą głębiej. Razem tworzą wolność, która nie zna murów ani granic. Nie ograniczaj mnie ramkami, bo w nich nie ma miejsca na oddech. Pozwól mi być sobą, a pokażę ci wszechświat, którego nie znałeś. Wrażliwość i ruch. Autyzm to cisza, co bywa głośna. Światło za jaskrawe, dotyk zbyt mocny. To słyszeć szepty, gdy inni milczą. I czuć za wiele tam, gdzie inni nie czują. A D H D to ogień w nogach i dłoniach. Myśli jak ptaki uciekają w niebo. Ciężko je złapać, trudniej zatrzymać. Bo życie wzywa w tysiąc kierunków. Jeden słyszy za dużo, drugi biegnie za szybko. A przecież obaj mają w sobie skarb. Nadwrażliwość to dar, ruch to siła. Razem tworzą pełniejszy świat.